Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam pikantno-kwaśne danie orientalne z pieprzem syczuańskim i makaronem na bazie słodkich ziemniaków, czyli batatów, w wersji w kubku. Jest to produkt chiński, no w takim dosyć sporym kubku. Mamy tu wszystko po polsku opisane, więc jest ok. Można się dowiedzieć dokładny skład tego. Ale najpierw mamy tego 85 gramów. Kaloryczność to 442 kilokalorie. No to głównie pochodzi z makaronu, ale tam inne dodatki też są. Powinniśmy mieć tutaj saszetkę z makaronem, saszetkę z sosem, saszetkę z mieszanką przyprawową, saszetkę z suszoną marchewką i podsmażanymi nasionami sezamu. No, czyli całkiem sporo różnych rzeczy. Tu są dwie papryczki, więc powinno być to ostre. Teoretycznie na 3. No ale zobaczymy, jak to rzeczywiście wyjdzie. Tego typu zupki jadłem, tylko trochę inne. Były nieźle ostre, zwłaszcza z pieprzem syczuańskim. Mamy tu instrukcję obsługi, jak co się robi, więc wszystko jest pokazane. Chociaż można się tego domyśleć. Tego makaronu nie trzeba też gotować. On jest praktycznie gotowy po kilkunastu minutach od zalania wodą. Mamy tutaj kreskę na zewnątrz, nie wiem, czy tam jest w środku. Nie ma opisane, ile trzeba wody nastawić. Ja tu mniej więcej orientalnie tak między 350 a 400 powinno starczyć. Tak mi się wydaje. No szkoda, że jednak producent nie podał. W niektórych rzeczach takich powiedzmy jest podana, jest nawet kreska, jest podane, ile wody trzeba zalać. Ja bym wolał jednak, żeby tak było, a tak nie wiadomo. Wolę po prostu przygotować taką ilość, jaka jest potrzeba, a nie dodatkowo niepotrzebnie podgrzewać wodę dodatkową, którą tutaj akurat nie wykorzystam. No ale to się zaraz okaże. Mam tutaj 400 ml. Mam nadzieję, że więcej chyba raczej nie będzie potrzeba. No skład oczywiście mamy tak jak z większość tych zupek. Jest trochę różnych składników. Mamy tu wszystko dokładnie opisane. No i jakoś się dobrać do tego.
Oczywiście danie jest wegetariańskie. Nawet tu opisali, że produkt odpowiedni dla wegan. Makaron. No i 3 saszetki różnego koloru. No i tego ja już nie będę pokazywał, bo wiadomo, zawartość wszystkich saszetek ląduje w tym kubku. Zalewamy to wodą, mieszamy, odstawiamy na 5 minut i zobaczymy później, co z tego wyjdzie. No widzę, że kreski tutaj w środku nie ma, więc jest wyłącznie ta na zewnątrz i mniej więcej powiem, ile tej wody tutaj wlało. Czy wystarczy te 400, czy zdecydowanie mniej? Chociaż sądzę, że raczej mniej niż więcej. No ale czekamy, jak to się podgrzeje i później będzie produkt gotowy do spożycia. Czas minął, więc sprawdzamy, jak to wygląda. Jak się niestety okazało, wody było zbyt mało. Bardziej tu potrzeba 450 ml wody niż te 400. No ale tak zostawiłem. Jest to w takiej formie. Ciemny taki kolor. Pływają tutaj różne właśnie te suszone rzeczy typu marchewka i sezam. Jest to mocno oleiste. W zasadzie powiedziałbym, że tego typu bardziej zupa niż danie. Już wcześniej pokazywałem, tylko było w innym opakowaniu, nie w kubku. Podobne, ale nie takie samo. Makaron. No ciężko się je takie coś łyżką. Nie da się też tego makaronu tak podzielić jak pszennego. Makaron bardzo dobry, lekko taki słodkawy, chociaż ja wolę zdecydowanie tego typu makaron, ale z fasoli mung. On jest troszeczkę, powiedziałbym, neutralny w smaku, ale ten jest jak najbardziej w porządku. Na pewno to jest makaron lepszy od typowego pszennego dziadostwa typu instant. No i sam ten bulion, mocno taki oleisty. Wow. No jest mniej wody, to nieźle pali. Może troszeczkę więcej wody jakby się dolało, tak jak powinno to być, mniej by paliło, chociaż i tak to na pewno jest ostre. Lekki taki posmak kwaskowaty, niezbyt duży, bardziej jest ostrzejszy niż kwaśne.
No, poprzednia zupa, powiedzmy innej firmy z podobnymi składnikami była bardziej kwaśniejsza. Tam była dodatkowa taka saszetka, którą ja raczej nie radzę w całości dodawać, które nadaje właśnie tej kwasowości. Tam to było niezbyt dobre. To jest zdecydowanie lepsze. Mamy tu troszeczkę mniejszą porcję, tańszą w kubku. Nie trzeba brudzić naczynia. Jakieś zalety są, no ale niestety trzeba takiego później śmiecia nosić ze sobą. No, da się to zjeść nawet jak jest mała ilość wody, no ale oczywiście to ktoś musi lubić ostre rzeczy. Takie dosyć aromatyczne sprawy. Ten pieprz syczuański ma taki dosyć specyficzny posmak. Mi akurat takie coś jak najbardziej pasuje. Chociaż zdecydowanie żeby zrobić z tego powiedzmy danie, bo w takiej formie to bardziej zupa niż danie, należy dodać jakieś mięso, warzywa. Jak ktoś już koniecznie nie chce tego mięsa, no to zdecydowanie jakieś warzywa by się przydały. I wtedy bardziej by to wyglądało jak danie. Bo na razie to bardziej taka rzadsza troszeczkę zupa. Ale jest to rzeczywiście smaczne. Sam ten wywar i makaron. Ja takie coś polecam. Jak ktoś chce takie coś spróbować. Chyba że kogoś takie coś nie interesuje, nie lubi ostrych rzeczy, to już jego sprawa. Dodatkowe informacje na ten temat będą dostępne pod spodem w opisie. Koniecznie pozostaw po sobie ślad w postaci komentarza. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i do następnego filmu.